Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Majkl. To jest kolejny odcinek z Minecrafta. Zresztą jak widzicie. No, troszkę porobiłem poza odcinkami. I ogólnie ta seria następna, wiem, to już trzecia, wiem o tym, dobrze. A to będzie kontynuacja tamtego serwera, na którym grałem z Turkiem. Ale gram ze znajomymi. Na przykład tutaj jest Olaczek. Nie, nie, dzisiaj raczej nie wejdę na kanał do nich na Discordzie. I w następnym odcinku raczej. Dzisiaj chciałem trochę poudekorować mój dom. Tutaj Olek budował spowiednika, żeby nie było. Bo poza odcinkami grałem chyba 2 dni. Szczerze, no to nie pamiętam, czy w sobotę był odcinek, a jeżeli nie, to bardzo przepraszam, bo nie miałem czasu wtedy akurat. Dobra, to jest syf jakiś. Dobra. No ja chcę ogarnąć troszkę domek dzisiaj. Jak widzicie, jest pusto, bardzo pusto bym powiedział. Itemy sobie zenchantowałem za pierwszym. Dobra, miecz akurat dwa miecze musiałem stworzyć, ale też bardzo ładne. Tu miałem Fortune 3, Unbreaking 3 na kilofie i książka. Książka mi wydopiła Efficiency 4. Set taki. Tu mi jeszcze Feather Fallingu brakuje. To jest akurat ból. Jedzenia mam bardzo dużo. Ale to zobaczycie w następnych odcinkach. Ten magazyn chciałbym trochę zmienić. Bo muszę trochę dokopać drewna. Bo mam też naprawdę bardzo mało. A przydałoby się jednak. Bo tu, tu. O, tu miałem kwarc. Dobra. W sensie itemy z Netheru, dobra. To, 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 to. To idzie tu. Albo to w sumie do barwników pójdzie. Tutaj. Dobra, zbiorę te itemy, żeby nie zniknęły. Dobra, to akurat mogę wyrzucić. No i dobra. Dzisiaj też trochę grałem. Porobiłem trochę rzeczy typu właśnie itemy enchantowałem. Pogadałem już trochę z chłopakami. Chwilę.
O, dobra. Napiszę. O, już tutaj trochę pisałem. Jak widzicie, ten serwer nie jest jakoś długo. On naprawdę tu ludzie się tak szybko rozwijają. Na przykład tu skubany na początku miał tyle, a potem tak się przedłużył, nie? A na przykład Oleczek. Ładny dom zbudował. Tutaj broń. Broniar też rozbudował się. Miał tylko ten teren, później dzisiaj sobie dodał ten. Dzisiaj będziemy kosić to drzewo, to i to. Myślę, że jeszcze tam drąbę. Dobra, dobra, zobaczę. Na razie posortuję trochę magazyn. Dobra, to, to, to. Tu, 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 tu. Tu. Liście mi się przydadzą. Także je odłożę tutaj. Jednej skrzynki mi brakuje. Pozwólcie, że sobie zrobię. Myślę, że dzisiaj po prostu zrobimy taki odcinek ogarniający to wszystko. Bo jest no nie powiem, że nie, ale no syf taki. A przydałoby mi się mieć porządek. I jeszcze dwa tu patyki. Tu mam, ale miałem dziś chyba, nie mam bambusów. Dobra, to szybko zetnę. Bo bambusów akurat jest pod dostatkiem. Chyba nagram dwa odcinki z tego dzisiaj. Nie wiem, jak to wyjdzie z czasem u mnie. Więc jeżeli się nic nie zmieni, to bardzo was przepraszam, ale po prostu będzie dwa razy pod rząd będę nagrywał. W sensie w tym samym dniu. O, 22 patyki wystarczą. Dobra. Kosiara. Kill of Michaela. Kilof. Dobra. Zrobimy tak i ten frame. Cyk. Cyk, cyk. Pięknie. Pięknie się. O, tu miałem bambusy. Nieważne. Nieważne. Sadzonki, chyba drewno, to. To, to. Tu idzie to, gravel. To jest takie inne, tu idzie cobble typowo. Tu z mobów. Tutaj jakiś węgiel. O, dwa wiaderka mam. Dobra, to tutaj wrzucę. Szkło. Dobra. Skrzynkę zrobię do szkła. To się przyda. Na pewno. A co to jeszcze muszę ogarnąć? Pieca muszę przenieść na pewno.
Dobra, tak. Cyk, cyk. Kowadło też. Okej. Aha, i takie dwie wieżyczki zrobiłem. Takie... Średnio podoba mi się ten dom. Ale... W sensie taki kwadratowy jest bardzo. Na przykład ten dom mi się podoba, albo ten. Ale ja nie umiem tak budować jak oni. Ja zbudowałem na 3 pniach. Mi to na razie wystarcza. Dobra, tu to zepsujemy. To te craftingi są zabiorę już. Piece trochę porobię, bo się przydadzą. Tu mogę dać crafting 1. Tu dam 4 craftingi, tak. Po tej stronie będą piece. Albo nie, to będzie kontynuacja magazynu. Tutaj będą piece. Tutaj będzie też alchemia w przyszłości. Tylko musimy najpierw ogarnąć twierdzę. Albo nie, to będzie sypialnia. Dobra. No to tutaj sobie. Tak, dobra. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało. O, tutaj kowadełko. Dobra, tu pochodnie jeszcze dam. Okej. Okay. Tutaj więcej dam na środku. Taki słup. Wiem, co muszę zrobić. A nie, nie mam itemów na to. Dobra. Tu miałem gdzieś crafting, o właśnie. Jeden tak. O nie. Zapomniałem, że tam są półbloki. Trochę lipa. Ale dobra, to się tam doda kilka bloczków, będzie dobrze. O Jezu. No i tutaj tak. I ładnie. Mi się osobiście to podoba. Okej, ładnie to wygląda. To odkładamy to. Myślę, że dzisiaj też trochę pokopiemy. Nie będę cały odcinek kopał oczywiście, bo to nie miałoby najmniejszego sensu. Ale zawsze coś tam mogę pokopać. O, bieda. Po prostu bieda. To odłożę tu. Myślę, że teraz możemy ściąć te drzewa. Nie wiem, co tam robi owce. Dobra, nieważne. Kurde, aż myślałem, że to skoczę. Dobra. Idziemy ściąć drzewo. Dobra, muszę tak. Dobra, tak. No i teraz kopiemy.
Dobra, to idę do góry i widzimy się po prostu za chwileczkę. Dobra, skończyłem już ciąć drzewa. A tu nie wiem, czemu to się... A, nieważne. I mam 3 staki. Przyzwoita ilość. Mi się podoba ta ilość. Dobra. Skrzynie, skrzynie. Pół staka przerobię. No, drewno. I to na skrzynię. 16 skrzyń. Dobra, dobra. O. Ciekawe. No ile tam jest? Na 4, dobra. O, perfekt. Albo dobra. Tak. Zniszczę po prostu ten jeden crafting, przesunę trochę to bardziej w tą stronę. Teraz będzie tak, tak, tak pięknie. Dobra. Okej. Tak, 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 tak. I dobra, jest zrobione. Skrzynie są zrobione. Aha, jakbyście nie widzieli, to walutą tutaj to jest diament. A ja z diamentami no tak średnio stoję. Dobra. Kurde. Ja w ogóle węgla nie mam. Trochę przyps. Co tutaj robi? Dobra, to idzie tu. O, no, redstone'a mam dużo. Szkoda, że tylko redstone'a. Dobra, myślę, że to już na ten odcinek będzie wszystko. Chociaż... Co można jeszcze zrobić? Czy ja coś potrzebuję? <gasps> Łuk możemy spróbować poenchantować. Tylko tak, no to jeden diament wezmę, żeby zapłacić za enchantowanie. Trzy łuki myślę, że mi wystarczą. To raz. O, nie wiem, czy na trzy łuki starczy. Nie starczy. Super. Dobra. To idziemy z tym, co mam. O. Niby nie mam feather fallingu, ale mało obrażeń leci. Gdybym spadł bez feather fallingu, chyba mi się przekręcił. Ja łuk zawsze fajnie mieć. Lepiej grać z łukiem niż bez łuku. A niektórzy ludzie na przykład lubią bez łuku grać. A ja to niczego nie mam. Na którą? O, no ja na 11.
Dobra, napiszę. Żeby nie było przypsu. Co mi odpisze? Widzę. Aha, dobra. Poradził sobie. O. Dobra, nic nie odpisał, to bierzemy po prostu. O, tutaj tak, 30. Myślę, że się nie obrazi. Czemu tu się stone przepala? Ja pierdzielę. Okej, tu jest też. I dobra, ściągnąłem expa. Dobra, poprzerzucam mu to. Dobra, tak. Dobra, tak, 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 tak. A sobie idę. Dzięki, szuba. Super jesteś. Ja idę enchantować. 32 level. On ma jeszcze kury, to mogę mu rozmnożyć kury w sumie. On miał też za to dodatkowy level, nie? Jakiś tam. Dobra, skaczemy. Level. Idę po ciebie. Dobra. Dobra, to mogę. W sensie te kury były dzisiaj likwidowane. Ten. Nie ma ich dużo. Dobra. Ja zawsze 34 tak biorę. O, krówek jest fajnie. Bo trochę ich jest. Jednak. Dobra. Wiem, z którego pieca mógł nie brać levela.
Chwila. Kurde, zbieram ten syf. Kurde, bo tu nie ma stone'a pociągniętego. A dobra. Robimy tak. O, Shumlighta se przyniósł. Brawo, Szuba. Szuba, jeżeli będziesz oglądał ten film i nie będzie ci pasowało, że zabieram ci level, to po prostu mi powiedz. To ja wtedy się dostosuję. Pamiętaj, super jesteś, nie? Super człowiekiem. Dobra, dzięki, Szuba. Wiem, ludzie, że ja już to mówiłem, ale dla niego to zawsze dziękuję, to jest... Że jest powiedzieć, że jesteś super, to naprawdę dla niego to jest bardzo fajne. Przynajmniej mam taką nadzieję. A, dobra. Idziemy do Matansa. Zenchantować, bo on ma tylko enchanting na 30. A ma za jednego diamenta, więc to jest... Dla mnie to jest na razie dużo. Ale wcześniej nie było. Dobra, płacimy. Cyk. Lazurytu nie wziąłem, to pożyczę Matans. Power 4. O. Punch. Masz. Mogło być lepiej. Dobra. O, tu jakiś ekspiarka, ale to już nie będę taki zły. Nie zabiorę mu. Dobra, nie, po prostu pójdziemy sobie. Myślę, że teraz pójdę kopać. I po prostu zobaczę, albo zrobię to w następnym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć całą wioskę, to piszcie w komentarzach, to ja będę... Czytam komentarze. Czytam, czytam, więc po prostu dostosuję się do komentarzy. Jeżeli będzie, że mam pokazać wam wioskę, pokażę. Nie ma najmniejszego problemu. A w sumie chcę zobaczyć jeszcze jego dom. O, piecek, kurde. Tu co ma? O, laczek. Kurde. O nie. Więc też na ten odcinek będzie wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za oglądanie.